Cześć, tu wasza przewodniczka po Narewce i okolicy Paulina. Jakiś czas temu zabrałam was na wycieczkę po Gminnym Ośrodku Kultury. Pamiętacie to? Remont. I dziś również was tu zabieram. Tym razem jednak w podziemia kultury. Tu również zaszły duże zmiany. Był remont, który zasponsorował samorząd gminy Narewka. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. A pamiętacie, co tu było wcześniej? Dobrze pamiętacie. Dyskoteka. A dziś? Spójrzcie, jak tu jest jasno. Nie ma już graffiti. Są białe drzwi. Drzwi do suszarni prac z gliny. A tu dla dobrze wam znanego zespołu Narewczanki. Ale nie będziemy im przeszkadzać. Pierwszym punktem naszej wycieczki jest pracownia ceramiczna. Tutaj pod okiem instruktora można ulepić cuda z gliny. Sprawdźmy, bo właśnie trwają takie zajęcia. Na pewno wyjdą z tej pracowni niejedne cuda, a ja z chęcią się później do nich przyłączę. Najpierw jednak pokażę Wam, gdzie odbywają się wypały tych prac. W ponad dwustulitrowym piecu. Właśnie skończył się taki wypał. Spójrzmy, co jest w środku. Pracownia ceramiczna to nie jedyna rzecz, którą chcę Wam pokazać. Jest tu bowiem coś jeszcze, coś, czego nie było w planach, a jednak powstało. Zanim jednak tam przejdziemy, spójrzcie na ten motyw. Pamiętacie go? Był na korytarzu, na górze. Piękny, prawda? Ale chodźmy teraz tutaj. Tutaj właśnie jest sala multimedialna, konferencyjna. Trwają tu właśnie zajęcia pod tytułem GOK Stanica Biblioteka z utęsknieniem na Was czeka.
Z siebie idiotów. Dom kultury, biblioteka, galeria i stanica, bo Narewka nie próżnuje, to kultury dziś stolica.
Nie będziemy jednak przeszkadzać.
To kultury dziś stolica.
Pójdźmy dalej. Koniec tej intelektualnej mordęgi. Czas na coś dużo przyjemniejszego. Za moimi plecami znajduje się kuchnia. Kuchnia przestronna na pewno będzie służyć wspaniałym, integracyjnym spotkaniom.
Wielka wyspa z dębowym blatem. W kuchni będą odbywać się spotkania kół gospodyń wiejskich oraz zajęcia kulinarne. Będą tutaj używane produkty lokalne. Świeża pietruszka. Kuchnia jest wyposażona we wszelki sprzęt potrzebny do gotowania. A kiedy tak już się najemy, czas spalić gdzieś te kalorie. A gdzie indziej, jeśli nie w tak wspaniałej sali tanecznej, z przeogromnymi, pięknymi lustrami. Odbywać się tu będą zajęcia z tańca, będzie można ćwiczyć pilates, jogę oraz inne różnego rodzaju ćwiczenia gimnastyczne. Spójrzcie na tą wspaniałą podłogę dębową. Już nie będzie tu piana party. A to wszystko w towarzystwie króla puszczy. Gdzie indziej można tańczyć w tak zacnym gronie? A na ścianach znajduje się profesjonalny sprzęt nagłaśniający. Jest tu również coś jeszcze. Profesjonalna barierka do rozgrzewki przed ćwiczeniami. A kto wie, czy nie będzie tutaj również baletu? Ja nie będę tak próbować. Znalazło się tu też miejsce na przygotowania do ćwiczeń. Są wieszaki na rzeczy, ręczniki. Można tu siąść, włożyć buty lub po prostu odpocząć. I jest coś jeszcze. Schowek, bardzo funkcjonalny. Można schować maty i inne przybory do ćwiczeń. No to jak? Tak przygotowana sala taneczna, tak pięknie wyremontowany GOK. W przyszłym tygodniu widzimy się, prawda? Zapraszamy!